Witam wszystkich. Tutaj zrobiłem coś takiego do wyłapywania odsadków w trakcie jeszcze okresu pastwiskowego. No, także tutaj dokarmiam je śrutą albo kiszonką z kukurydzy wrzucam. One sobie tutaj wchodzą, krowa tutaj się nie zmieści. Ten wymiar to jest 46 cm. Już mam taki sprawdzony, takie do 300 kg tutaj wchodzą. Już tak ledwo się niektóre mieszczą, ale jeszcze wchodzą. No jakbym zrobił szerzej parę centymetrów, to już by mogła się krowa zaklinować. Raz tak miałem wcześniej, zrobiłem większy wymiar, to mi krowa się zaklinowała, bo łopatki jej przeszły i taka mniejsza sztuka. No i tak to zrobione. Kołki z lasu suche, takie, które już leżały praktycznie, albo były pochylone na bok. No, wymiary 3,5 na 3,5 na 3,5. No, tak to jest zrobione. Tutaj, jakbym chciał wyjąć te koryta, to odkręcam tego kołka, no i wyciągam. Wkopane na 65 cm. Zrobione czapeczki. No robię po prostu z myślą na lata, żeby to było. Mam nadzieję, że coś takiego, żona mi pomogła to poprzykręcać. No tak to wygląda. Tutaj jeszcze myślę zrobić do odbioru albo bramę, z której strony, nie wiem czy z tej, czy z tej. Ale chyba myślę, że może z bramy zrezygnuję, a zrobię tutaj po prostu z jednej i z drugiej strony taki korytarzyk jeszcze. I ewentualnie jedna strona, żeby była uchylna, żeby dopasować po prostu szerokość przyczepki albo samochodu jakiegoś, bo jak się sprzedaje czasami odsadki. No bo teraz mam 7 sztuk takie po 300, nawet 320 kilo i wcześniej się z nimi szarpałem na pastwisku, ale to jest tragedia. A tak tutaj wchodzą.
Wrzucam taką już bramkę. Taką zrobiłem skręcaną z deski. Jeszcze ją tam wiozę trochę. Muszę popoprawiać parę rzeczy. No i tyle, no. Jutro ma być sprzedaż odsadków. Zobaczymy, czy tu powchodzą. Będę je właśnie przepuszczał stamtąd tutaj.